To już prawie dziewiąta. W R M F F M najświeższe fakty.
A zapraszają Małgorzata Steckiewicz i Tomasz Staniszewski.
Kto po Mariuszu Kamińskim przejmie fotel szefa C B A?
Jest, jest przygotowany, to bardzo porządny człowiek, spoza polityki, zapewniam pana.
Tajemniczy gość kontrwywiadu R M F F M Sławomir Nowak.
Pół miliona złotych na remont dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych.
Robi wrażenie, ale nie w Ministerstwie Spraw Zagranicznych.
Dowody za chwilę.
Sprawdzimy też długą kolejkę po Nobla.
Helmut Kohl, Tony Blair, Nicolas Sarkozy.
A w tym politycznym gronie rockmani Bono, Geldof, nawet folkowy weteran Peter Seeger.
Pokojowy Nobel już za dwie godziny. Fakty o dziewiątej. Zaczynamy od pieniędzy.
Prawie pół miliona złotych na remont dwudziestu ośmiu metrów kwadratowych.
To robi wrażenie. Stąd takie pauzy. Zwłaszcza jeżeli ktoś niedawno remontował chociażby własne mieszkanie.
No to ja powtórzę, prawie pół miliona złotych kosztować będzie remont dwóch łazienek i aneksu kuchennego w Ministerstwie Spraw Zagranicznych.
Fakty, władza, a pieniądze.
Duże pieniądze. Te szokujące fakty ujawnia reporterka R M F F M Kamila Biedrzycka.
Kamila, to oznacza, że cena renowacji metra kwadratowego wynosi ponad siedemnaście tysięcy złotych. Rozumiem, że w ministerstwie nie ułożymy płytek za dwadzieścia złotych za metr kwadratowy. Rozumiem, ale siedemnaście tysięcy złotych to chyba przesada.
Przesada i zamiłowanie do luksusu. Na nowe wyposażenie czekają usytuowane na pierwszym piętrze budynku M S Z-u czternaście metrów kwadratowych łazienki damskiej, dziesięć metrów kwadratowych męskiej i cztery metry kwadratowe kuchni. We wstępnym kosztorysie remontu można przeczytać, że obie łazienki będą wyłożone polerowanymi marmurowymi płytami. Parapety zostaną zbudowane z żywicowanego kamienia trawertyn, polerowanego oczywiście. Znajdą się tam także ozdobne syfony umywalkowe. W kuchni zaś zostanie zainstalowany kran za prawie cztery tysiące złotych. Grosik do grosika i uzbiera się pół miliona. Najwyraźniej M S Z-owi zagubił się gdzieś instynkt samozachowawczy, bo przecież pięćset tysięcy to lwia część tego, co resort Radka Sikorskiego musiał zaoszczędzić w związku z kryzysem.
Walka z kryzysem trwa. Jest gotowy, to porządny człowiek spoza polityki.
Tak Sławomir Nowak, wciąż jeszcze szef gabinetu politycznego premiera, mówi o następcy Mariusza Kamińskiego, czyli wciąż o potencjalnym kandydacie na nowego szefa C B A.
Nie powinniśmy powtarzać błędów PiSu, to znaczy desygnować czynnego i zaangażowanego ideologicznie, fanatycznie wręcz polityka na funkcję szefa tak, tak ważnej służby.
Tłumaczył Nowak w kontrwywiadzie R M F F M.
W poniedziałek stanowisko stracić ma Mariusz Kamiński.
Wczoraj dwadzieścia pięć stopni, dzisiaj czternaście. Takie wahania temperatury jesienią oznaczają z reguły jedno.
Zaczyna się sezon grypy.
Pytanie tylko, której? Nawet jeżeli pójdziecie do lekarza, nie dowiecie się, czy to sezonowa przypadłość, czy jej świńska odmiana. Dlaczego sprawdzał na Pomorzu Zachodnim Grzegorz Hatylak.
W kolejce do lekarza objawy typowe.
Gorączka, katar, Kaszel, bóle mięśni.
Zachowanie lekarzy też typowe.
Leczą grypę na podstawie wyłącznie tego, co zgłasza pacjent.
Ubolewa Renata Opiela z Sanepidu. Lekarze twierdzą, że od walki z epidemią jest ktoś inny.
My na to za bardzo nie mamy czasu. Sanepid wyszedł do nas.
Sanepid owszem dostarcza waciki do wymazów, potem je odbiera i bada. Co z tego, skoro do dobrowolnego i darmowego programu na Pomorzu Zachodnim zgłosiło się tylko trzydziestu jeden medyków.
Do tej pory jeszcze w tym sezonie nie pobrali żadnej próbki.
Jak tak dalej pójdzie, to specjaliści będą mogli co najwyżej zgadywać, jakie wirusy krążą w narodzie.
Jak się leczyć, żeby się wyleczyć? Czytajcie w Faktach Plus na w w w kropka r m f kropka f m.
W Faktach o dziewiątej tradycyjnie w tym tygodniu fakty noblowskie.
Miłości jest wiele, ja się z nimi nie dzielę. Kochaj mnie mocno, otul mnie gorąco.
Kocham, kocham. Isabel literackiego Nobla niestety nie dostała.
Ale w pewnym sensie byliśmy blisko, nagrodę przyznano kobiecie.
Koniec uśmiechów, nagrodzona to Herta Müller.
Wiem o tym, ale w głowie mi się to nie mieści.
Tak Grzegorzowi Jasińskiemu trudno zmieścić na ekranie komputera wszystkie nazwiska tych, którzy mogą za dwie godziny sięgnąć po nagrodę pokojową.
Dzień dobry, to prawda, ale zdaniem dyrektora Instytutu Badań nad Pokojem Christiana Berga są w tym roku szanse, że Komitet Noblowski będzie chciał nieco zbliżyć się do istoty woli Alfreda Nobla, no by była to nagroda, która pomaga w zaprowadzeniu pokoju. Myślę, że istotne jest to, że ludzie przyznający pokojową Nagrodę Nobla chcą, by miała polityczne znaczenie. No jeśli tak, może w tym roku nie będzie nagrody dla polityków weteranów czy gwiazd popkultury, ale raczej ludzi, którzy na co dzień walczą o pokój swojej społeczności. Być może laureatem będzie Piedad Cordoba z Kolumbii albo niedawno zwolniona tam z niewoli Ingrid Betancourt, afgańska aktywistka Sima Samar, premier Zimbabwe Morgan Tsvangirai albo jordański książę Ghazi bin Muhammad, który promuje jakże trudne porozumienie między islamem a chrześcijaństwem.
O jedenastej tajemnicę ujawni w Oslo Komitet Noblowski Parlamentu Norwegii.
Fakty sprawdzajcie oczywiście w R M F F M.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Do południa chmury i przelotny deszcz pozostaną na Podhalu, w Bieszczadach, na Wybrzeżu, Warmii, Mazurach i Suwalszczyźnie. W innych regionach będzie sucho i pogodnie.
W drugiej części dnia pokropić jednak może je- jeszcze w Tatrach. Gdzie indziej tylko i wyłącznie słońce. Chłodno jednak będzie. dziesięć na Helu i w Białymstoku, dwanaście w Gorzowie, trzynaście w Łodzi, szesnaście w Krakowie i w Rzeszowie.
Jesień.